Siemanko, z tej strony Koliz na was w kolejnym odcinku z serii Od Nędzy do Pieniędzy. No i dzisiaj zobaczcie, śnieg pada, śnieg pada, kurcze pieczone. Ostatnie dni to naprawdę cały czas pada. Już tutaj grzeję samochód, bo jest strasznie zimno na dworze. I jadę zaraz na gospodarstwo do wujka, bo słuchajcie, tak jak widzieliście w tytule, dzisiaj możliwe, że sprzedamy gospodarstwo wujka. Nie no, żartuję, pamiętacie, że no wujek miał takie życzenie, żeby nie sprzedawać jego gospodarstwa, także no raczej nie sprzedamy, zobaczymy, co czas pokaże, ale te maszyny, które tam są, ma przyjechać po prostu kupiec obejrzeć, czy nie wiem, czy to handlarz, chce zobaczyć te maszyny, no i tyle, tak się zgadaliśmy, kurde, koledze coś powiedziałem, kolega powiedział dla handlarzyka i on bardzo chętnie kupi, nam to nie jest potrzebne, także możemy to sprzedać. Dobra, ja siadam już do Golfika, zostawcie, słuchajcie, łapeczkę w górę i subskrypcję, bo to jest naprawdę bardzo ważna rzecz i wpadnijcie na poprzedni odcinek do Herosa, link macie w opisie, musicie zobaczyć, co tam się wydarzyło, takiej akcji to jeszcze, no takiej akcji to jeszcze nie było. Musicie zobaczyć. O kurde, ten golfik, kurde, mi się tu ślizga, ale to nie ma żadnego problemu, nie ma żadnego problemu. I jedziemy tutaj, no nie mamy daleko, mógłbym też się przejść, ale ja tam chodzić za bardzo nie lubię, bo w taką pogodę to się można wypierdzielić. O, tu jest zjazd już. Dobra, także wjeżdżamy. No i nie wiem, za ile ten chłop będzie. Mam nadzieję, że za jakoś tam za niedługo przyjedzie, bo umawialiśmy się, no jest, zobaczcie, 12:06 miał, no 12:10 umawialiśmy tak po 12, no. Po 12 to może być też i 14, tak, ale zaraz powinien być. Dobra, gdzie ja mogę sobie zaparkować tak, żeby mi tu nic on nie przerysował, może gdzieś tu wjadę. To nie wiadomo, co ten chłop, czym on tu przyjedzie. Dobra. Cyk, zobaczcie. O, światełka jeszcze tylko. Powiem wam, że ten Golf naprawdę jest dobry sprzęcik, nie? O!
Dobry, dobry, Sławek jestem.
A dzień dobry, witam.
Ja po te maszyny, ja po te maszyny.
A witam.
A panie, bo tu jechałem tirem firmowym, ściągnęło mnie tam na lodzie i trzeba mnie wyciągnąć, bo ja te maszyny kupię, tylko to wsiadaj pan w golfa, zaraz jedź pan tam za most.
A co pan mówi? Dobra.
Kurwa, bo to...
O, skurczybyk. <laughs> Słuchajcie, chłopa ściągło. No to ładnie. Czekajcie, musimy to sprawdzić. No to jak coś, to trzeba pomóc, no bo wiadomo, no. Ja tam ciągnik mam w razie W. Gdzie go? A gdzie go, kurde, ściągło? Gdzieś tu pewnie. O, no to wiecie, no ślisko jest strasznie i no niestety, no. Takie sytuacje się zdarzają. Tutaj gdzieś on mówił. Zaraz zobaczymy, może gdzieś tu go. Ale jaja. Czekajcie, to tutaj? Ało!
No, tutaj, tutaj.
Panie!
Tym jechałem, miałem zabierać wolno na zakręcie, to się nie wiem, co to się stanęło.
O panie, no to ładnie żeś pan zrobił. I co teraz?
Trzeba go ciągnąć, przód, tył, nie wiem. Do przodu tu jakieś widzę pole.
Panie, to do przodu.
To za traktorem on wyjedzie, on wyjedzie.
Nie, wie pan co?
Panie, a nie dasz pan rady do przodu tym wyjechać? Przecież to i tak się nic nie wydarzy. Tu już...
Po tym śniegu?
A jak? By tutaj pan, zobacz. By tutaj pan wyjechał.
Dobra, pan czekaj.
I tu by pan spróbował pod to podjechać na most. Może by się udało bez traktora. No bo tak to ja bym mógł pana pociągnąć, ale ślisko jest, to ja nie wiem, czy ja dam radę.
Dobra.
To było trzeba naprawdę... No łańcuchy, jakby pan, no nie wiem, no spróbuje pan tu na te pole, to się nic nie wydarzy.
Widzi pan?
O, ni w te, ni we w te, co?
Tu się kręcą.
A do tyłu? O, do tyłu troszkę?
O!
I panie...
Pana, ja boję się przyczepę złamać.
Nie, panie, spróbuj pan tutaj zjechać.
Gdzie?
Panie, daj pan mnie kierownicę.
W dół?
O, o!
A się sunie.
I delikatnie, delikatnie. Delikatnie, to już się nic nie wydarzy, panie.
Nie, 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 łamie się, panie, zaraz się to połamie wszystko, zaraz się to...
Panie! Panie, zaraz się złamie, ty.
Pana, zróbmy tak, dobra, dobra, dobra.
O, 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 o.
O, niech się najpierw podtrzyma.
O! Dobra, delikatnie.
I ona się zsunie sama, ona się zsunie.
Sunie się, panie, spokojnie, dobra. I elegancko, widzi pan? Nie trzeba ciągnika. Dobra, panie. Panie, spróbuj pan tutaj wyjechać. O tu.
Jak? Panie, jak już ściągnie do wody? Pan myślisz?
Panie. Kurde. Łódku, panie, uważaj. O nie, tu pan się nie wykręcisz. A może i się wykręcisz pan, dawaj pan.
Pana, C plus E nie wygrane w chipsach.
A, widzi pan? No to właśnie ja się tak zastanawiałem, a kto przed chwilą w rowie lewy był?
Dobra, jadymy. Znowu 90.
Dobra, panie, no to jedziemy w takim razie, ale to pan po te maszyny ze mną się ugadywał, tak?
Tak, tak. No Sławek jestem, dzwoniłem.
A, no to przepraszam pana, no ja tak, wie pan co, krótko pamięć mam. O, siwy dym. Tutaj troszkę mnie zkręciło. Wie pan co?
Tam zawrócę na tym gospodarstwie przodem, tyłem wjeżdżać.
Wie pan co, to powiem pan tak, jak panu pasuje. To jest akurat bez różnicy, zawróci pan.
Czyli zawrócę.
Panie.
Chyba, że nie podśnieżane, proszę pana, no jak ja się tu zakopię pod górę, to i tak trzeba będzie ciągnąć go z tymi maszynami.
Proszę pana, ale zawsze jest jeszcze ty...
Panu mówię naprawdę.
Za stodołą jest jeszcze wyjazd, proszę pana. Nie martwi się pan o nic, naprawdę panu mówię.
Jak ja nie lubię takich gospodarstw ciasnych, tu zajeżdżać te maszyny.
Panie, ale to nie trzeba lubić, to trzeba, chce pan biznes robić, to musi się pan przemęczyć.
Gdzie tu stawać?
Rozumie pan.
Co to w ogóle jest? Bo ja tym na tym zdjęcia takie niedokładne Nokia chyba jako robione.
Proszę pana, Nokia 3310 było robione dokładnie.
Dobra, proszę pana, pan mi pokazuje od początku maszyny, ja tu ceny znam, gadaliśmy, na parę maszyn się umawialiśmy, to...
Dobra. Tak. Dobra, prr pana. Tutaj, zobaczy pan. Cyklopik, nówka funkiel. Nieużywany nigdy, bo to jest, proszę pana, jakby to panu wytłumaczyć. Wie pan, zna pan takie określenie jak zabytek kolekcjonerski?
No, to może pójść drogo, fajne, fajne.
Proszę pana, zabytek kolekcjonerski. Dziadek kupił, ani razu z tego garażu nie wyjechał.
Ło.
Nie był używany.
Fajne. A to wie pan co? Bo ja widziałem ogólnie, nigdy w takiej kolorystyce nie widziałem, to coś mi się zdaje, że to malowane było.
Niemalowany, oryginalny lakier. Proszę pana, to jest limitowana wersja, poczyta pan sobie trochę, się doinformuje. Najpierw zanim pan będzie takie oskarżenia rzucać.
Naprawdę?
Limitowana wersja, czy widzi pan tutaj określenie Cyklop 1, 100, T214 łamane na 1? Wie pan, co to oznacza?
Co to?
Proszę pana, to oznacza produkcję, czyli to był Cyklop model T214 łamane na 1, czyli pierwszy wyprodukowany, proszę pana. Pierwszy, bo tam zawsze pod...
Pana, ale pierwsze te egzemplarze to troszeczkę inaczej wyglądały, bo to jest tak jakby...
Proszę pana, nie, ale proszę pana, jakby to panu powiedzieć, bo to jest model T214 łamane na 1, czyli to po prostu był pierwszy wyprodukowany, później jest, wie pan, łamane na 2, łamane na 3, łamane na 50, na 100, a tu jest 1.
Naprawdę?
No, <laughs> proszę pana, no.
Kurde, to ja nie wiedziałem.
A no to niech pan sobie poczyta.
Proszę pana, jaka cena, jaka cena?
Niech pan poczyta. Proszę pana, jakoś, no nie wiem, czy pan jest z tych osób, co oczywiście mają gotówkę, czy pan z tych biedniejszych trochę, to też... Może pan...
Ja tam gotóweczką dzisiaj, proszę pana, tylko to ktoś mi kupi to gówno? Później, bo teraz to ludzie tury mają ogólnie.
Wie pan co? Powiem panu tak, no za bardzo nie chcę.
Ale jako zabytek, jeżeli ktoś jakiś kolekcjoner, to może da się naiwniaka znaleźć.
Wie pan co?
Wie pan co, i ile?
<laughs> Wie pan co, nie chcę też za bardzo go sprzedawać, bo mam tylu chętnych, że no dosłownie się prawie, że pobili kiedyś o tego.
Też jestem handlarzem, to pan mi takich kitów nie wciskaj, bo ja znam te teksty, także...
<laughs> Proszę pana, nie, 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 ale ja handlarzem nie jestem.
Dobra, to wie pan co, jak pan dużą kwotę chcesz, to po prostu niech weźmie ten inny chętny i po problemie.
Tak?
A my pójdziemy dalej.
Nie, proszę pana, no to porozmawiamy, może jeżeli panu będzie odpowiadać.
No to czekam, czekam.
No za tego cyklopa, proszę pana, no jak od pana wezmę 60 tysięcy, no tam więcej nie chcę ten, nie? Nie, nie będę brać.
Pana, takie cyklopy, wie pan, że chodzą po 10 to jest maksimum.
Proszę pana,
I to wygórowana cena za jakiś egzemplarz, nie wiem, z kosmosu.
ale cyklopy, jest cyklop, proszę pana, jest cyklop i jest cyklop.
8 panu mogę dać.
To jest właśnie ten drugi cyklop. To jest kolekcjonerski, wejdzie pan do środka, zobaczy. Elegancko, nówka, nie używany ani razu. Proszę pana, tu on gnoju nie widział nigdy. I to mówię panu prosto z serduszka.
No, widać.
Proszę pana, prosto z serduszka panu to mówię.
To już pana, 12 dla pana i...
Dobra, proszę pana, no to 40. O! O!
O, to nieźle.
Przepraszam. Proszę pana.
Nieźle, nieźle. Jak takie rzeczy się z nim dzieją.
<laughs> Proszę pana, bo zapomniałem nadmienić.
To widać, to jest jakaś inna konstrukcja, to chyba nie jest w ogóle metalowe, jak to tak można przerzucić sobie.
Nie. Nie, proszę pana, nie, ja zapomniałem nadmienić, że wujek tu mieszkał, on zmarł i czasami, wie pan, on nie chciał, żeby te maszyny ruszać i on czasami się denerwuje i on, to on.
Dobra, proszę pana, ja nie chcę tego cyklopa chyba. Aha! Ja nie będę nawiedzonej maszyny kupował, to proszę pana, 8 i tyle.
Proszę pana, zobaczy, tu taki nawet dymek idzie, to wujek wszystko. <laughs> Dobra.
Proszę pana, 8, 8, 8 daję i zabieram.
Panie, za 8 to ja wolę, żeby to stało, przechodzimy dalej.
Dobra. To cyklopa nie. O, brudne wszystko.
O, panie brudne, a co pan chce, żeby...
Pana, żeś się nie przygotował?
Brudne to znaczy, że działa, proszę pana, to znaczy, że używane.
To też pan dobrze powie, że nieużywane.
Nie, proszę pana, to było używane, proponuję 2000 polskich złotych.
1000 mogę dać za to.
Proponuję
Jak dam panu 2 za to, to daję panu 8 za tamtego cyklopa i pan za dyszkę sprzedajesz dwie rzeczy.
2000 polskich złotych. Ile za tamtego? 8 i to za to 2, tak? Proszę pana, nie zgodzę się na to, ponieważ cyklop to jest kolekcjonerska, tak jak panu wspominałem, to jest kolekcjonerska rzecz. Poczeka pan, bo tutaj kolejny klient. Dobra. Teraz tak, 2000 dla pana. Możemy przejść nawet dalej, coś pan popatrzy. 2000 i to idzie dla pana.
Dobra.
A zobaczy pan, tu jest dodatkowa opcja jeszcze, bolec do tyłu, do przyczepki.
No to fajne, fajne. Ja i tak z tego korzystać nie będę, to mi to bez różnicy. 1800 panu daję i lecimy dalej.
1900, dobrze.
Dobrze, 1900. Co tutaj jest?
Dobra.
Pan otwieraj, do którego garażu mam się kierować?
Proszę pana, najnowsza technologia przyczepki do drzewa. Wzmacniana oczywiście, no ma wzmocnienia, także nie ma opcji, że ona się rozerwie.
Pana, przecież to jest samoróbka, oto.
Proszę pana, najnowsza technologia.
Chyba u was na wsi to może i tak, ale to...
Dobra, proszę pana, 5000.
Proszę pana, dam panu 4, ale tylko i ze względu na to, że ten złom może dużo, dużo kosztować.
Dobra, dobra, to 4000 szufla.
Dobra, czyli mamy cenę już, no jakaś promocyjna pewnie się...
1900 4, dobra.
No to tam 5900 jak na razie.
Tutaj. Dobra.
Co to?
Panie, to jest, proszę pana, do bel. Do tyłu, do ciągnika.
To działa?
Działa. Do tyłu, tak?
Na pewno?
Do tyłu. Tak, panie, działa. Wszystko <laughs> działa, proszę pana.
No to też tak naprawdę no, nikt już z tego nie korzysta w dzisiejszych czasach, to nie wiem, panu mogę dać te 800 zł za to.
Powiem panu tyle. 800 zł to wolę, żeby to stało, ja więcej na złomie dostanę. I wypraszam sobie, że nikt w tych czasach...
Przecież to jest aluminiowa konstrukcja, to przecież to nikt panu tego na złomie nie weźmie.
Nie. Wypraszam sobie, że nikt w tych czasach z tego nie korzysta, proszę pana, bo... Widzę, moi sąsiedzi, moi koledzy korzystają do dnia dzisiejszego. I to szczerze panu mówię.
Powiem panu tak. Dobra, 1200 lub 400 podniosę to.
1200, proszę pana, proponuję panu 3000 zł za tą maszynę. Mniej nie jestem w stanie.
Dobra, nie dogadamy się chyba.
A.
Zapraszam, gdzie dalej, gdzie dalej?
Tutaj.
O, motor!
A, jest! To jest...
Triumph, co to jest?
To, proszę pana, to jest motor z USA. Jakby to panu powiedzieć. Motor został...
Siedzenie uwalone, tu rdza wychodzi.
Wie pan co, bo tu troszkę było pierdziane na tym fotelu, bo on po prostu ma taką moc, że człowiek nie wytrzymuje aż.
Klocki widzę zużyte, wszystko.
Nic nie zużyte.
Łańcuch widzę tutaj też nienasmarowany, amortyzatory niedługo do wymiany.
A, przepraszam, a pan w ogóle wszedł na motor, że sprawdził, że amortyzatory do wymiany?
Ja widzę już po tych, po właśnie jak one wyglądają, wie pan co?
Proszę pana, motorek do oddania za... No, za 13 tysięcy.
Chodzi od strzała, no.
13 tysięcy, proszę pana.
Mogę się przejechać?
Kawałeczek tylko.
Zimno na motor, a to...
Kawałeczek tylko, żeby pan nie zmarzł. Uważa pan, żeby nie rozwalić, bo on ma mocy dużo.
O, szybkie nawet.
Może dla siebie bym go wziął? Kurwa, nie na handel, tylko...
No 14 tysięcy, proszę pana, także.
13 było przed chwilą, proszę pana.
Nie, 14.
Dobra, było 13, ja daję 12 i zabieram go, no nie?
No to nie, 12 to nawet nie mamy o czym rozmawiać.
Ale ja tyle maszyn kupuję dzisiaj, no to chyba to warto jakąś promocję dać, co nie?
Proszę pana, 12 700 i jesteśmy dogadani.
Dobra, 200 nas nie zbawi, 12 500 i zabieramy, dobra.
Dobra.
To ja sobie go tu postawię, już go nie będę chował.
Dobra. Dobra, to postawi pan.
Czyli z tego garażu nic nie biorę, bo to jakieś gówno, za duże pieniądze.
No jak nie, a wokół, a to się umówiliśmy na przyczepkę 4000?
A jak 4? 1900, proszę pana.
Proszę pana, na 4000 się umówiliśmy za tą przyczepkę. Mogę, wszystko co się nagrywa, mogę cofnąć nagranie.
Dobra, no przecież żartuję tylko, dobra.
A, <laughs> dobrze.
Może taka opona może się komuś przydała, albo takie blaszki.
No jak pan chce, to proszę bardzo.
Kurwa, fajne, fajne. Dobra, co my to mamy dalej? O to...
Tu zbiorniczek na, proszę pana, bardziej na opryski, na wodę może być, na spirytus.
Do tunelu wodę bym woził. To ile za nią?
Za tą, proszę pana, przyczepkę, a nie będę pana jakoś mocno ścinał, 3000 złotych i...
Pana, przecież to jest samoróbka, to jest po prostu baniak. Taki baniak kosztuje ze 400 zł w okratowaniu już.
Proszę pana, koła, łożyska, wszystko kosztuje 2,5 tysiąca, ani grosza mniej.
Ja panu dam dwójkę i to zabieram. I to będzie naprawdę uczciwa cena.
Dobra, spotkajmy się w połowie 2250.
Dobra, 2250.
Dobra, szufla.
Stoi.
No i super.
To jest? To jakieś... O, to puste w środku czy pełne?
Wał. Proszę pana, sprawdzę. Puste, trzeba wodą napełnić.
To wie pan co, to ile to za to?
Za wał?
Metalowe? No.
3,5 tysiąca. No. Bo to jest masywny sprzęt.
Dobra, to ja odpuszczam, bo to ja na tym nic nie zarobię przecież.
No jak nie, panie, jak te wały chodzą po 6000.
Tak, o taki wał.
No jak nie, to sobie pan sprawdź. Na internecie sobie pan.
Dobra, nie, tego nie chcę wała chyba.
Panie, weź pan.
Wałem to jest ta cena wystawiona.
No weź pan.
Takim wielkim.
<laughs> Zobacz pan, jak chodzi elegancko. Widzi pan? Weź.
Mogę panu dać 1500 zł.
Dziękuję, możemy przejść dalej. O!
Co to jest?
Tu, przetrząsacz najnowszej produkcji. W latach 80.
500 daję za to.
<laughs> Nie.
Bo to trzeba odszykować, odmalować, paski pozmieniać, tu wszystko pozmieniać, kółka pozmieniać i wtedy może za 1000 ktoś by go kupił, a tak to daję panu.
Panie, za 500 to nie ma. Proszę pana, nie.
Dobra, dam 650.
Nie, 1500 i dopiero, to proszę pana, no nie róbmy sobie też jaj, tak? No 500 złotych, no 1500 naprawdę.
Ma to po pierwsze, to ma jakieś papiery czy coś?
No nie ma.
No, to już chyba
Dobra, no to proszę pana 700 i szufla.
Dobra, 700 może być.
Dobra.
Dobra.
A przepraszam, a papiery na tego Mercedesa to są?
Są.
A, to tak, dobra.
Coś tu jest dalej? Nic nie ma.
Przechodzimy tutaj, proszę pana. Coś, co najbardziej pana chyba interesowało. Z tego co pamiętam.
Te oto dwa, wiem.
O, w końcu przechodzimy do konkretów jakichś.
Poczeka pan, ja światło zapalę.
A nie jakieś gówno, żeś pan pokazywał. Światło pan zapali jakieś, bo tu ciemno trochę.
Poczeka pan, ja zapalę, bo tu naprawdę ciemno. Dobra. Wszystko widać? Podoba się?
No zaczniemy od tego, no nie?
No to jest rosyjski sprzęt, tak? Proszę pana.
U, a ten tak nieużywany, ten tak nieużywany.
Rosyjski. Gniocja, nie łamiocja. Nieużywany, bo on był tylko używany.
Zaczepy jakie, kurde.
On był czasami używany.
No widzę, że jest zużyty mocno, no.
No proszę pana!
Odmalowany niestety.
Nic tu nie było.
Field XT3. Ile to ma mocy?
Proszę pana, około 300 koni.
Zobaczę sobie katalogowo, jak to wygląda, bo to...
No, około 300 koni, proszę pana. Ten pan katalogowo może.
No ale fajne, szkoda, że pod dachem nie stoi zabezpieczone dobrze.
Pod dachem? No jak nie?
No tam są dziury w deskach, to pewnie śnieg i słońce, woda dochodzą, no nie?
Panie, nie żartuj sobie pan. Dobrze.
Chodzi to?
Chodzi.
Ło, jak tu w środku fajnie.
No fajnie, co pan myślał?
A jaka cena?
Cena, bo proszę pana, to jest kolekcjonerski, dziadek nigdy nie używał. Więc no cena za ten sprzęt, no nie będę też pana jakoś tam, bo nie chcę tego trzymać.
Widzę u pana wszystko kolekcjonerskie.
<laughs> No to proszę pana, jeszcze do kombajnu nie przeszliśmy, ale... No ale tak, normalnie 100 tysięcy, ale dla pana za 80.
Pana, ja sobie zobaczę tylko na internecie, jak wygląda cena tego,
No.
że tak powiem, taka bardziej normalna. No to tutaj powiem panu tak.
<laughs> Słucham.
60 mogę dać za to.
No, nie, a nie ma opcji nawet.
Proszę pana, bo po pierwsze pan żeś mnie oszukał, bo to nie ma 300 koni, tylko to ma 180 z tego co widzę.
Proszę pana, ale to jest podrasowany, jakby pan chciał z łaski swojej wiedzieć, to jest podrasowany silnik. Widzi pan te rory? <laughs> Rory, co tu idą?
Proszę pana, nie oszukujmy się, nikt panu tego nie kupi.
Panie, zobacz pan to rorę.
60 panu dam. 60 panu dam, to już możemy wypróbować. Ile to wszystko razem wyniesie, jak już tu 60, tam było 4, to będzie 64, tam było 1900, tam razem za to wszystko, ile tam koło 70 już mamy, także ja ten budżet jak na razie...
230. 230.
Dobra, czyli ten za 60 jak kupuję tamte też rzeczy, tak?
Nie, panie, ale ja to co pan tu ustalasz? Będziesz mi panu cenę ustalał? Nie rozumiem. Proszę pana, jak powiedziałem cenę 80, ja zdania nie zmienię. <laughs> Chce pan jeszcze coś porozmawiać, czy przechodzimy dalej?
Kurde, no.
Jak nie pan, to ktoś inny kupi, proszę pana.
A Vistula ile?
O, ho, ho, to nie wiem, czy pana stać, bo to jest akurat sprzęt kolekcjonerski. Proszę pana, nigdy...
Myślałem, że kolekcjonerski.
Proszę pana, nigdy nie wyjeżdżał w pole, co chciałbym też zaznaczyć.
Nigdy nie wyjeżdżał w pole, raz tylko jak z fabryki wyjechał, został przetestowany dosłownie na kawałeczku, czy wszystko dobrze działa tak jak należy. Później zostało po tym incydencie wszystko wyczyszczone, proszę pana. Silnik, oleje.
A jest to w papierach gdzieś zapisane?
Tak, oczywiście, zaraz panu pokażę. Proszę pana, po tym jednym przejeździe nie zrobił nawet jednej motogodziny, zostały oleje, filtry, wszystko wyczyszczone, wymienione. Proszę pana, no paski, wszystko jest no nowe. Praktycznie on nie wyjeżdżał, on wyjeżdżał tylko na zloty czasami. Ale przez ostatnie 15 lat w ogóle nie wyjeżdżał, tak? W garażu był tylko odpalany co jakiś czas, żeby pochodził, żeby wszystko dobrze chodziło.
Dokumenty jakieś są na to?
Tak.
Ile?
Proszę pana, za Vistulę w stanie idealnym. Niepracowana, nic nie robione. 100 tysięcy. No, przepraszam panie, chciałem wziąć 150, dla pana 100. Bo też pan wie, że trochę rzeczy to też nie chcę jakoś tam pana z kasy wyładować. Ale chce pan...
Pana ja taką samą widziałem wczoraj za 12.
Dokumenty mogę pokazać. Proszę pana, za 12, ale Vistulę pracującą. To jest kolekcjonerska. No proszę pana, no pan przyjechał do poważnego człowieka, tak? Pan przyjechał do kolekcjonera, a nie do zwykłego, że tak powiem, farmera. No nie wiem, jak pan chce, no jak nie, no to ja mam trochę chętnych na to, nie?
Pana, dobra,
Tylko tak mi trochę żal to sprzedawać.
za ten zestaw
Tak?
dam panu 150 tysięcy za te dwie maszyny. Co pan na to?
Proszę pana, no to za te dwie...
Dwie na raz, nie ma pan żadnego problemu. 150 tysięcy pan dostajesz dzisiaj w gotówce, bez żadnych kont bankowych, bez niczego.
160, proszę. No, 160?
160 przy pana to z tamtymi maszynami.
No to nie, no tak, to panie, to nie, no bo my tam się umawialiśmy trochę na większą cenę.
Pana, o pieniądzach zaraz będziemy gadać. Ładuj im Vistulę na Mercedesa.
O, i to mi się podoba, panie!
No.
<laughs> No, to...
O jo.
No dawaj pan.
Dobra, ja to tam zawrotkę zrobię.
Dobra, dobra. Widzowie, ale jaja.
Pan wyjeżdżaj tym.
Ale jaja, widzowie, ja pierdziel, ale że mu kitów nawciskał. Kurde, jak to powiem Michałowi, to będzie ucieszony. Kurde, też ta Vistula to ona się tak pierdzieliła, co żniwa dziadkowi. <laughs> Się tym nie da robić. Ja ją tylko przeczyściłem trochę. Dobra.
A jeszcze proszę pana, bo ja jeszcze mam taki jeden pomysł, bo ja bym chciał motogodziny sprawdzić tutaj, bo...
A, tylko że problem jest, bo w Vistulach, nie wiem, czy pan się orientuje, nie mam opcji nawet sprawdzania. Bo to jest stary sprzęt i to no nie liczył, no to nie wiem, no.
Tak?
No jak pan sobie życzy, no jak ładujemy czy nie?
Bo ja mam komputer taki, który można podpiąć i ten.
Proszę pana, ale tu nie ma elektroniki, jak pan chce komputer do Vistuli? Dobra, no nie wiem, ładujemy czy nie, czy pan będzie się zastanawiał?
No dobra. Wierzę na słowo. Dobra, ładuj pan.
Dobra, tyłem czy przodem?
Obojętnie.
Dobra.
O!
O,
O, zarysowana, proszę pana, coś uszkodził pan.
nie, nic tu nie zarysowane, panie! Pan mnie nie denerwuj. Dobra, spokojnie. Trzeba dobry rozpęd, proszę pana.
Uuu, to będzie wystawać, nie wiem, czy to brać.
Zobacz pan.
Kurwa, no.
Ale fajny, kurde, żal mi to sprzedawać, cholera.
Prawda?
No żal, no panie, no tak.
No widać, że porządne w rodzinie. Dobra, no to proszę pana, to tak, tutaj mamy 90, tak jak my mówiliśmy mniej więcej,
Co 90?
tysięcy.
Proszę pana, było 160, 105.
Ale proszę pana, ja kupuję tyle rzeczy, że no, trzeba się jakoś dogadać, prawda? 90, tutaj 60, 65 no, dla pana. Widzę, że pan szczery człowiek.
To 90 za kombajn, tak?
I 65 za tego, to gówno rosyjskie.
No dobra, no możemy się tak umówić.
Dobra. Kiedy? No i co, no z tamtych maszynek, to wie pan, no to co się umawialiśmy mniej więcej, tylko nie wiem, czy ja wszystko na raz zabiorę.
A co jeszcze pan chce? To pan później przyjedzie, tak?
Kurczę, no później chyba bym przyjechał, bo pan co, wezmę te dwie maszynki.
No dobrze, no to nie będzie z tym problemu, okej. No ale panie, najpierw gotóweczka za te, nie?
Wiadomo. Czy pana mogę, jak przyjadę drugi raz?
Ja nie będę pana... Nie!
Ten?
<laughs> Nie, nie, nie! Proszę pana, albo teraz, albo proszę zjeżdżać maszynami i tyle. Ja nie będę...
Tak się już wjechało, to już się przecież nie będzie zjeżdżać, co nie?
<laughs> No to proszę pana, gotówka, tak? Bo to nie, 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 to nie będziemy tak robić, że pan sobie pojedzie i ja będę na pana później czekał albo szukał nie wiadomo gdzie.
Nie bój się pan, uczciwy sprzedawca jest.
Dobra, proszę pana, uczciwy, uczciwy. Ja tutaj już nieraz takich uczciwych.
Ale maszyny, kurwa się obłowię.
No, dobra, panie. Dawaj pan teraz kasiora. Za motorek jeszcze. Za motorek 12,5 tysiąca.
Jaki motorek, proszę pana? Przecież ja motoru nie biorę.
No to czego pan tutaj?
Przez przypadek go nałożyłem.
Panie! Pan chcesz tutaj, co tu? Dobra, panie, dawaj pan hajs. Wyskakuj z hajsu. Gdzie tutaj motorek się pan sadzasz? Gdzie motorek pan sadzasz? Jak nie bierzesz pan, to oddawać motorek. Nie bierze, to ja go tutaj zostawiam.
Dobra, no to wie pan co, no kurde, ile to tam...
Proszę pana tak. Tak jak się umawialiśmy, 90 i 65. Poproszę 155 tysięcy.
155, matko bosko, przecież. Pana, ja miałem naszykowane 150.
No proszę. 155, mnie to nie interesuje.
Pan co, dobra, wsiądę do tira i wezmę te pieniądze.
Panie! No cholera, mnie tu nie będzie. Ja tam nie ufam chłopowi.
Czego pan zabrał? Ja po pieniądze tylko wsiadłem.
To nic, proszę pana, co ja... Tam wiem, co pan...
Proszę, proszę sobie przeliczyć.
Po ile tu jest? Po dychu?
No. No powiedzmy, że stuwa, tak? Jest tu na pewno dobrze?
No. Jest, po 10 tysięcy jest w tym.
Raz, dwa, 5.
15 takich tych.
50 i teraz 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobra, a po te maszyny dalej będziesz pan przyjeżdżał tamte?
No przyjadę, tylko to będzie pan mi musiał czymś załadować to.
No to ja załaduję, a przyjadę ciągnikiem.
Dobra, to gdzieś tam będziemy się dzwaniać, bo ja daleko to będę wywoził, bo to...
Dobra.
Wie pan co?
No.
Taki gość do mnie dzwonił, jak już jesteśmy po targach, to mogę panu powiedzieć.
No.
Za Vistulę powiedział, bo ja już mówiłem, że kolekcjonerska bardzo ładnie wygląda.
Tak?
Tutaj 130 tysięcy od razu wywiozę pod Kraków.
Co? Co pan gada?
Naprawdę.
Czy to...
130 tysięcy pod Kraków od razu wywożę Vistulę.
No?
Na to jeszcze nie mam kupca, ale zobaczymy.
Proszę pana, to gratuluję panu, albo ktoś pana nieźle w konia zrobił, albo... Nie no, to oczywiście, bo to jest kolekcjonerski sprzęt, także <laughs> powodzenia. Na razie, do później.
Znaczy, ja już dostałem przelew, to wie pan.
No tak, do widzenia. <laughs> Oj, do widzenia, na razie.
Widzenia.
Oj, widzowie, powiem wam tak, jestem zadowolony z dzisiejszego targu. To jeszcze się było opka, słuchajcie. Kolekcjonerska Vistula, która pracowała co żniwa, ma napierdzielone tyle motogodzin, że to głowa <laughs> mała. Poszło za tyle pieniędzy, no. Także co wam mogę powiedzieć? No ja jestem zadowolony. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, wpadnijcie na nasze Instagramy, wpadnijcie na poprzedni odcinek u Michała. No i widzimy się w kolejnym odcinku, ale mu powiem, to naprawdę się ucieszy. Na razie.